<clears throat> Taśma pierwsza, nagranie drëdżé. Wëzwëskanié òstałégò mie czasu biorã sobie za cél piérszi i nôwôżniszi. Na co to sã pò prôwdze przełożi, to gwësna mdã wiedzôł dopiérkù, czej całi òstałi mie czas bãdze wëzwëskóny. Ùdbôł jem so tedë pòzwac to <coughs> te, te nagrania Òstatnym Wëzdrzenim Wnet-Swiãtégò Człowieka. Tak ju tedë bãdze. Piérszé, co mòże zrobic człowiek, czej chce jic do przódkù, to wezdrzec nazôd i ùznac grzéchë swòjégò żëcô. Tej ùznôwóm. A to z <coughs> z brakù ksãdza niech mdze mòja spòwiédz. Mającë ruinë za kònfesjonôł, a wëcy tegò, co mòże bëc zażinónym tuszã, czë tam lëdzką bestią gò pòchłaniającą, za jedurné rozgrzeszenié przëstãpùją do ny spòwiedzë generalny. W miano Òjca, Sëna, Dëcha Swiãtégò. Òstatny rôz móm bëté do spòwiedzë czile lat temù, na tidzéń przed dniem mòjégò zdënkù. Zadóné pòkùtë nie pamiãtóm, a òbrażoné Bòga móm grzéchama, co pòstępùją. Ùrodzył jem sã cziledzesąt lat temù w Snôżi Kòscérznie. Ùznôł jem, że mògã mëslec i chòdzëc z pòdniosłą gãbą. Bëc bùsznym z tegò, kògòm jem. Ùznôł jem, że ni móm z czegò bëc bùszny. Òżenił jem sã z miłotë. Nie zabił jem nigdë nikògò, bò jem słabi. Nie zazdroscył jem bez, bez brak ambicje. Przeżił jem smierc swiata.
A najbardziej, najbardziej je mie żal, że nawetka czej swiat òbrócył sã w perzënã, nie je mie tegò wszëtczégò żôl. Chòc <laughs> mòje żëcé nawetka pòżałowaniô nie je wôrté. Co dzéń reno wstôwóm mòdlącë sã sobie, cobë ne kùreszce kam zlecôł mie na łeb, bò jich teren za jedurny cél miôł Wigòda, jich teren tatczëzna mòja za trzëdzescë srébrników dërmò òddôł. Je... je przeżił. Czemù të... Czemù të... Czemù të, Bòże, nie jes sprawiedlëwi? Nawetka so... Nawetka so zabic nie rozmiejã. Wiãcy... Wiãcy grzéchów nie pamiãtóm. Mòże je we mnie përznã żôlu. Òbiecywóm, òbiecywóm wëzwëskac czas. A cebie, Òjcze Niebiesczi, proszã ò nôùkã, pòkùtã i cobë tegò czasu nie bëło za wiele. Mòże chòc taczi dôr sprawiedlëwòscë Bòżi, radioaktiwny pył, niesprawny pòcã i dëszący kaszel. Trzimta sã żëwò. Wnetswiãti, Wnetswiãti Człowiek.